Cześć, nazywam się Mariusz Michałek, jestem zawodnikiem oraz instruktorem biegów narciarskich oraz nartorolek. Moje najważniejsze wyniki to kilkukrotne Mistrzostwo Polski na nartach biegowych oraz czwarte miejsce na Mistrzostwach Świata Seniorów. Na pierwszej lekcji nauczę Was hamowania na nartorolkach oraz skrętu. Sposobów na hamowanie na nartorolkach jest kilka. Zaczniemy od pługu. Podczas hamowania najważniejsze jest, żeby nasz środek ciężkości obniżyć. Nasze nogi muszą być dość szeroko, kolana ugięte, żeby jeszcze obniżyć dodatkowo ten środek ciężkości. Pamiętamy też, żeby ręce dawały nam balans boczny, ewentualnie zawsze możemy się uratować tymi rękami. Pięty rozpychamy na zewnątrz, czubki delikatnie do środka oraz pamiętamy, musimy dość mocno napiąć wszystkie mięśnie nóg. Jak widać, teraz mamy boczną pozycję hamowania. Widać, moja sylwetka jest pochylona, pochylony jestem do przodu, także żeby obniżyć ten środek ciężkości, ewentualnie żeby nas nie brało ani do przodu, ani do tyłu. Także to sobie wszystko musimy też wyczuć, w której pozycji powinniśmy ustawić swoje ciało. Kolejnym sposobem na hamowanie będzie hamowanie przekładane. Hamowanie przekładane używamy podczas mniejszych prędkości, śliskiej nawierzchni oraz daje nam to możliwość wymijania przeszkód. Podczas hamowania przekładanego nasza postawa jest dokładnie tak sama jak podczas hamowania pługiem, lecz musimy jeszcze dodatkowo przerzucać balans z prawej nartorolki na lewą nartorolkę. To jest nasze główne zadanie. Kolejna technika hamowania to hamowanie z poślizgiem. Swoje korzenie ma w łyżwiarstwie szybkim. Jak widać, droga hamowania była dość długa, także nie zawsze polecam tego typu technikę. Podczas tej techniki moje ręce także są szeroko. Mój środek ciężkości jest dużo wyżej niż podczas technik poprzednich. Jedną nogą z tyłu szuramy po asfalcie i w ten sposób po prostu hamujemy.
Chciałbym Wam jeszcze tylko zaprezentować hamowanie awaryjne. Tego hamowania używamy w sytuacjach wyjątkowych, kiedy coś na trasie lub drodze nas nagłego napotka. To hamowanie jest po prostu zwykłym biegiem, przekładaniem nartorolek, czyli nie możemy pozwolić do tego, by te kółeczka w tych nartorolkach się nam zblokowały. Chciałbym Wam teraz zaprezentować pokonywanie zakrętów. Podczas pokonywania zakrętów na nartorolkach nasza postawa, pamiętajmy, aby był środek ciężkości by był dość niski, delikatnie do przodu pochyleni, staw kolanowy oraz staw skokowy ugięty, cały czas trzymamy równowagę, balans. Głównie polega to skręcanie na przekładaniu nartorolek w lewo lub w prawo. Można też podczas pokonywania zakrętów na podbiegach pomóc sobie kijkami. Czyli odpychamy się dodatkowo podczas półłyżwy, dodatkowo odpychamy się jeszcze kijkami, co nam przyspieszy pokonywanie tych zakrętów.